Cienkie, delikatne i rzadkie włosy to bolączka wielu kobiet. Jak powinno się je pielęgnować? Jakich produktów używać? A przede wszystkim na jakie cięcia postawić, aby dobrze wyglądały? Zostańcie ze mną, a odpowiem na wszystkie pytania. Cześć, tu Maciej Maniewski. Zapraszam na metamorfozę włosów Kai. Dzisiejszym moim gościem jest Kaja z Globstory. Będziemy rozmawiali o włosach cienkich, ponieważ właśnie takie włosy ma Kaja. Cześć.
Cześć, dziękuję za zaproszenie.
Ja bardzo dziękuję, że jesteś ze mną. Kaja ma włosy bardzo cienkie i delikatne. Tego jeszcze bardzo nie widać, ponieważ ma też włosy podatne, takie troszeczkę kręcone, co zawsze troszeczkę rozpulchnia je i zwiększa objętość. Ale zobaczycie, jak umyjemy za chwilkę włosy, że naprawdę tych włosów jest trochę mało. A więc jeśli włosy cienkie, a może takie właśnie masz, to zostań koniecznie ze mną w tym odcinku, ponieważ będzie dużo bardzo ciekawych porad. Dzisiaj w odcinku pokażę też Wam doskonałe cięcie właśnie do włosów cienkich, takie, takich jakie ma Kaja. Ja chciałbym, żeby te włosy nabrały więcej objętości i zobacz, jak ładnie one wyglądają, jak są też bardziej z tyłu. Chodzi mi o to, żeby one tutaj dostały troszeczkę takiej większej objętości. Teraz bardzo modne są lata siedemdziesiąte i dziewięćdziesiąte i chodzi mi o to, aby właśnie to była taka linia, która tu pięknie zwiększy objętość, bo zobacz, jak teraz puścimy włosy, tak, to są takie w końcach delikatne, coś tam delikatnie spada też przy twarzy, ok?
Mhm.
A jeśli te włosy skrócimy i tutaj podniesiemy, zobacz, jak ładnie one zyskują od razu tej objętości, ok?
Mhm, pewnie.
I mam jeszcze kolejną niespodziankę dla Kai, ale też i dla Was, bo chcę zrobić Kai grzywkę, moją ulubioną. E, będą to pewne kosmyki, które będą spadały na czoło. Przy okazji bardzo ładnie zwiększą nam objętość, bo zawsze grzywka zwiększa objętość. Tobie będzie, Kaja, ta grzywka bardzo pasowała, ponieważ masz pociągły kształt twarzy. Ta grzywka delikatnie nam przetnie rysunek twarzy, ale spowoduje piękną objętość. I nawet jeśli te włosy się Tobie będą naturalnie falowały, to to będzie doskonale wyglądało.
Ekstra.
Aha, i jeszcze niespodzianka. Kaja też będzie miała piękny, naturalny kolor. Trochę chcemy podbić tą naturę ciemniejszymi odrostami, ale to już niebawem zobaczycie. To zapraszam. Pamiętajcie, dziewczyny, że przy myciu włosów bardzo ważne jest dobranie odpowiedniego szamponu, a więc jeżeli myjemy włosy szamponem, to bardzo ważne jest to, aby ten szampon miał taką właśnie bardzo delikatną konsystencję. Nie był takim zbyt ciężkim, kremowym szamponem. To jest bardzo istotne przy włosach cienkich i delikatnych. Pierwsze mycie Kai włosów robimy bardzo delikatnie. Pamiętajcie o tym, dziewczyny, że wszystkie włosy na początku myjemy tak bardzo powierzchniowo, czyli otwarte dłonie. Jeśli robisz drugie mycie, ważne, żeby troszeczkę bardziej wymasować skórę. Używamy w tym momencie już do tego opuszków palców i robimy taki bardzo delikatny masaż, tak aby skóra delikatnie poruszała się po głowie. Kaja ma bardzo delikatne i cienkie włosy, dlatego zdecydowałem się u Kai wykorzystać produkty z linii Action, które doskonale zwiększą jej objętość i będą hamowały też przedwczesne wypadanie włosów. Jeśli masz włosy cienkie, pamiętaj też o tym, żeby dobierać bardzo delikatne odżywki. Ja wybieram odżywkę Hydra dla włosów Kai, która zawiera kwas hialuronowy.
Ona bardzo dobrze włosy nawilży, ale tych włosów nie obciąży. To jest bardzo istotne. Pamiętaj, że odżywkę wmasowujemy zawsze od połowy długości, czyli od połowy długości włosów i bardzo intensywnie wmasowujemy tą odżywkę w końce. W momencie, kiedy odżywka zacznie działać i włosy zaczną delikatnie się nawilżać i będą już bardziej rozpulchnione, możemy pomału takie włosy pierwszy raz wstępnie rozczesać. Ok, Kai włosy mamy już odpowiednio umyte i wypielęgnowane. Rozpoczynamy strzyżenie. Jak widzicie, podział główny sobie już przygotowałem i popodpinaliśmy włosy delikatnie, by wszystkie sekcje były bezpiecznie na razie zabezpieczone. Słuchajcie, umówiłem się z Kają na takie bezpieczne siedem centymetrów. To jest oczywiście długość, która będzie z przodu. Natomiast z tyłu ścinamy tych włosów odrobinkę, odrobinkę więcej, ponieważ z tyłu Kaja też miała dłuższe włosy. Rozpoczynamy od takiej bardzo prostej linii. Ja chcę uzyskać przy włosach Kai jak największą objętość, a więc te włosy, które teraz będę ścinał, są te włosy, które naprawdę są bardzo delikatne i takie cienkie w końcach, a cięcie, które zrobimy, zapewni tym włosom zdecydowanie ładniejszą objętość. Ja bardzo teraz lubię takie wszystkie fryzury, które mają większą objętość, kojarzy się to właśnie z takimi latami siedemdziesiątymi, gdzie te włosy mają taki trochę kształt trójkąta, jest ich trochę więcej w objętości na ramionach. Akurat to przy włosach, e, włosach Kai będzie bardzo dobra metoda do tego, aby tą objętość znacznie poprawić. A jak ty na co dzień, słuchaj, e, dbasz o swoje włosy, jak pielęgnujesz, co robisz z nimi?
Robię bardzo niewiele. Moja pielęgnacja <laughs> jest bardzo minimalistyczna, czyli szampon, odżywka. W domu, jeśli jestem, to jest to raz na jakiś czas maska, ale tylko po to, żeby łatwiej mi je było rozczesywać.
Za chwilkę będziemy już cieli Kai grzywkę i to dla ciebie będzie chyba spora nowość, prawda?
Gigantyczna, cokolwiek robisz dzisiaj na moich włosach, bo od piętnastu lat mam te same włosy, spo, poza jednym epizodem, kiedy musiałam zgolić połowę, tam z przyczyn <laughs> medyczno-zdrowotnych, ale wróciłam bardzo szybko do długich włosów.
A czy ty często bywasz w salonach fryzjerskich?
Bardzo rzadko, kiedyś częściej, ale odkąd w zasadzie sama podcinam sobie włosy lub ktoś mi pomaga w tym, żeby podciąć je na prosto maszynką męską, nie mam po prostu potrzeb, zwłaszcza że nie, nie farbuję, więc...
No nie. Co ja słyszę w ogóle? Czyli tak, nie bywasz w salonach, sama sobie podcinasz włosy i to jeszcze maszynką.
Bo jest, bo nie muszę mieć dodatkowych nożyczek do tego.
To słuchaj, od razu taka wskazówka dla ciebie, a może też dla, dla dziewczyn, które nas właśnie oglądają. Pamiętajcie o tym, że włosy podcinane maszynką nigdy nie będą miały dobrej jakości. Ostrze maszynki pracuje tak, że trochę szarpie włosy. Nie ma nic lepszego niż to, co teraz Kaja robię tobie.
O nie, ja myślałam, że ja właśnie dobrze robię.
No właśnie nie, bo zobacz, ja robię tobie takie piękne, precyzyjne bardzo ucięcia. To powoduje, że włosy po prostu o wiele dłużej i lepiej się układają, tak? Bo są dobrze zakończone, mają taką po prostu lepszą jakość. Teraz masz idealną, piękną linię, bardzo precyzyjną. Ja używam bardzo dobrego sprzętu, dobrych nożyczek i chodzi o to, że wtedy te włosy dłużej i ładniej się układają, bo nie są w końcach takie postrzępione.
Mhm.
Za chwilkę pojawi się długość z przodu, widzisz? To jest ta długość, ok?
Okej.
Jak się z tym czujesz?
Muszę się przyzwyczaić, ale...
Muszę się przyzwyczaić.
<laughs>
To jest ulubione słowo, słuchaj, wszystkich, wszystkich kobiet, yy, które bardzo często słyszę. Ale to nie jest duża zmiana, wiesz? Zobacz, my tniemy dosłownie kilka centymetrów włosów, ale te włosy, które tniemy, mają naprawdę taką, no, słabą tą jakość. To cięcie, które teraz robimy, yy, jest bardzo precyzyjne i te włosy naprawdę będą miały zupełnie inną jakość. Ok, słuchaj, teraz rozpuszczamy grzywkę. Kulminacyjny moment. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Ty, Kaja, też. Musimy sobie tylko odpowiednio rozczesać włosy i zwilżyć je, bo przy tym jest bardzo ważne, żeby włosy miały odpowiednią równowagę wilgotności przy całej długości. Może zamknąć oczy, bo się zacznę stresować.
No i bez kitu bije mi szybciej serce teraz.
Chcę, żeby ta grzywka była taka nierównomierna, wiesz, bo przez to będzie trochę ładniejsza.
Mhm.
I podcinamy sobie ją taką specjalną techniką. To cięcie nie jest równe, ono jest takie bardzo punktowe i z pełną świadomością robię to na włosach mokrych, bo wtedy trochę większe te warstwy mogę sobie wycinać. I ostatnia warstwa, już Ci pokazuję Twoją nową odsłonę. Zobacz, rozczesujemy sobie tą grzywkę. Ona będzie bardzo fajna, widzisz? Bo będzie tak troszeczkę wpadała Ci do oczu.
No hej. <laughs> Mhm.
One oczywiście jak się podsuszą, to się troszeczkę podniosą, a to będzie bardzo ładne.
Mhm.
Będą gdzieś sobie troszeczkę spadały na boki, tak? I, i fajnie bardzo też uzupełniają nam tutaj ten słabszy zarost, który masz po bokach.
Ekstra. Mhm.
Nie? Już to, już to bardzo fajnie wygląda.
Bardzo mi się podoba już.
Jak wyschnie, to będzie jeszcze lepiej, bo odrobinkę ta grzywka będzie krótsza. E, dziewczyny, pamiętajcie o tym, jeżeli właśnie macie włosy cienkie, delikatne, może takie puszące, a może podatne, pamiętajcie o tym, że dobre, kompaktowe cięcie, prosta linia zawsze będzie powodowała większą jakość, a tym samym większą objętość. A może właśnie grzywka. Grzywka też doskonale zwiększa objętość, ukrywa jakieś delikatne niuanse zarostu i też świetnie wygląda, jeśli włosy są podatne i trochę się kręcą. To teraz będzie bardzo modne, a więc ja Was do tego gorąco zachęcam. Przystępujemy teraz do koloryzacji. W tym pomoże mi Dasza. Jest doskonałą stylistką salonu krakowskiego, bardzo dobrą kolorystką. A cel tego koloru dzisiaj to bardzo naturalny kolor od nasady. Będziemy pracowali ciemniejszym brązem, żeby spowodować piękny kontrast u Kai. Ma bardzo jasną cerę, jasne włosy, taki poziom ciemnego blondu, a my chcemy spowodować piękny, ciemniejszy kontrast od nasady. Tym samym zbudujemy większą objętość, ponieważ niektóre pasma, które są w końcach, szczególnie te, które już tutaj ładnie sobie wyschły, chcemy pozostawić właśnie jaśniejsze. A więc kolor, który będzie na odroście ciemniejszy, będzie bardzo nierównomiernie rozciągany i przeczesywany do połowy włosów i w niektóre kosmyki w całość, aby pozostawić tylko te ładne, jasne, naturalne włosy. Co właśnie spowoduje efekt bardzo ładnych, delikatnych, ale naturalnych refleksów bez rozjaśniania.
Zanim pokażę Wam finalny efekt metamorfozy Kai, pamiętajcie o tym, że wszystkie produkty, które używałem w dzisiejszym odcinku, znajdziecie w opisie filmu. I na koniec jeszcze ostatnia porada dla wszystkich tych, którzy mają włosy słabe i delikatne lub problemy z wypadaniem. Pamiętajcie o dobrej suplementacji. Wystarczą tylko dwie drażetki Merz Spezial, żeby Twoim włosom dać wszystko to, czego najbardziej potrzebują. Bardzo dobre też dla panów. Bardzo polecam. A teraz czas na metamorfozę włosów Kai. Gotowa jesteś?
Tak.
Jeszcze się nie widziałaś.
Nie?
To pierwszy raz na moim kanale robimy, robimy to zjawisko.
<laughs> Nie oszukiwałam nawet.
Gotowa?
Tak.
No to bardzo proszę, uwaga.
<laughs>
Tada!
Jaki czad.
Jak się czujesz?
Bardzo mi się podobają. Są prześliczne.
Ja chciałem strasznie, żeby było tak naturalnie. Pierwszy raz chyba zrobiłem fryzurę, która wygląda jak dla mnie, jakby jeszcze nie była skończona, ale tak bardzo mi się u Ciebie podoba ta naturalność, że postanowiłem właśnie to zostawić.
Mhm.
Zobacz, bardzo modne teraz rzeczy. To są takie fryzury, które są właśnie troszeczkę szersze po bokach.
Mhm.
Taki styl właśnie lat siedemdziesiątych. Ta grzywka wygląda w niej po prostu przepięknie.
Ja widzę jakąś aktorkę po prostu. Nie wiem jaką, ale patrzę na siebie i widzę kobietę z jakiegoś filmu.
Czyli gwiazdę.
Bardzo mi się podoba. Cudne są.
Okej, trochę nabłyszczenia, żeby te włosy jeszcze ładniej się błyszczały. I teraz chcę, żebyś mocno pokręciła głową. Na prawo i na lewo. Dobra, dzięki.
Aż se się zakręciło mi się.
No właśnie, ma być naturalnie. Hopa, hopa. I zobacz, co się dzieje z tą grzywką. W każdej formie ona bardzo fajnie gdzieś wygląda, pracuje sobie, jest taka ażurowa, delikatna. Możesz też sobie ubrać na drugą stronę. Zobacz, co się dzieje.
Mhm.
Gdzieś sobie troszeczkę odsłaniać czoło, tak żeby ona cały czas ładnie się układała na twarzy. Kaja, wyglądasz przepięknie. Bardzo dziękuję Tobie, że odwiedziłaś mnie na moim fotelu i mam nadzieję, że szybko do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję pięknie.
<laughs>
Masz cienkie włosy? Jak sobie z nimi radzisz? A jakie fryzury lubisz najbardziej? Napisz mi koniecznie o tym w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.